Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Skorpiona na sierpień 2023. Pierwszy tydzień, mag. O, chyba Skorpion już miał maga ostatnio, mi się zdaje. Potem mamy dziewiątkę mieczy, potem mamy siódemkę mieczy. No jakkolwiek mag z reguły jest pozytywny, tak tutaj no trochę to wygląda mniej pozytywnie, no ale to też od Was zależy, czy wykorzystacie zdolności maga, które macie, czy też będziecie się zamartwiać. To od Was zależy, bo to nikt Was nie zmusza, żebyście się czymkolwiek martwili. Dziewiątka monet jest w drugim tygodniu. I teraz ósemka mieczy jeszcze i znowu takie jakieś zamartwianie. A mimo, że macie potencjały, bo jest dziewiątka monet i są zdolności maga, więc macie potencjały, a jednak mimo to się martwicie, ograniczacie się myślami. Tu jest trzecia karta już nadal na drugi tydzień i teraz czwarty. No i znowu. No i znowu to samo, czyli no, lubicie się zamartwiać, lubicie w cudzysłowie oczywiście, bo nikt może nie lubi, tylko warto się przyjrzeć tym swoim myślom, czy one w ogóle, te myśli są prawdziwe. Czy one są prawdziwe, bo one was blokują, a wcale to nie znaczy, że one są prawdziwe. Dobrze, trzy, tu będą trzy, to teraz tutaj na czwarty tydzień. Król mieczy, królowa buław i ósemka, no tu już idzie w pozytyw bardziej, czyli przełamujecie te myśli i jeszcze no i końcówka piękna, końcówka przepiękna, no więc już tu nic nie będziemy kombinować, się zastanawiać, tylko lecimy. Więc tak, tutaj możecie zamanifestować swoje marzenia. Możecie, ale czy wy po prostu zrobicie to? No nie od razu to robicie właśnie, bo przeważają tu zmartwienia spowodowane tym, że albo uważacie, że ktoś tu jest nieuczciwy, albo faktycznie spotykacie jakąś osobę nieuczciwą czy zakłamaną na swojej drodze. Jedno z dwóch. No, bo ta osoba może nie być aż tak nieuczciwa, ale wy jesteście o tym przekonani i dlatego się zamartwiacie. No mogą być też inne przyczyny zmartwień, bo to jeszcze w drugim tygodniu tu widać i w trzecim tygodniu, że skupiacie się na negatywach, a energia podąża za uwagą, więc jeżeli skupiacie się na negatywach, na jakichś smutkach, żalach i tak dalej, czy boicie się o przyszłość może, bo to też taka opcja jest, no to wy tu sobie mnożycie i sobie grabicie niestety te negatywizmy, że one wam tutaj blokują was, to przede wszystkim. No i wam psują tutaj wibracje. Emocje też powodują niezbyt ciekawe, o tu widać dosłownie, że emocje powodują te myśli nieciekawe.
Dlatego warto by było to zmienić. A co można zmienić? No właśnie te myśli przede wszystkim, a wtedy jak już zmienicie myśli, to emocje też się zmienią. No tylko trzeba to zrobić, trzeba podjąć tą decyzję o zmianie myśli, o zmianie programów umysłu też, bo macie programy blokujące. No ale umysł jest komputerem, przynajmniej no może nie komputerem, ale działa podobnie jak komputer, czyli te programy można zmienić lub można je transformować tak, żeby były bardziej korzystne. No na szczęście zmieniacie wibracje, tak jak mówiłam, ale dopiero po załatwieniu tu jakiejś sprawy widzę, ale tu jest też fajne, bo tu odchodzicie od czegoś. To też jest fajne, bo wy odchodzicie od tego, co wam nie służy, albo co po prostu jest dla was już nieodpowiednie, co jest dla was przeszkodą. No, ale co pominęłam? No pominęłam tą najfajniejszą kartę, dziewiątka monet, to jest spełnienie życzenia. Bardziej może odnosić się do materii, bo to jest w monetach tu pokazane. Czyli może to być spełnienie jakiegoś życzenia materialnego, może sobie coś kupicie fajnego, może no po prostu coś, o czymś marzyliście, a wcześniej nie mogliście kupić z różnych powodów. Czasem człowiek nie może zrealizować takich marzeń, bo po prostu za mało kasy albo coś, no albo jakieś inne tam jeszcze przeszkody, że nie było tego w sklepie na przykład, albo coś, a tu się pojawia ta możliwość, że możecie to sobie kupić. Ale to nie jest tylko, nie chodzi tylko tutaj o materię, chodzi też o zauważenie wartości w sobie. Może to być jakiś sukces w ogóle materialny, ale to będzie się też przekładało na zauważenie wartości w sobie, czyli takie samodocenianie. Czyli tak, z jednej strony może nastąpić realizacja celu w materii, ale z drugiej strony poczucie takiego zadowolenia i satysfakcji. Jest to również karta zaspokojenia potrzeb, no głównie tych materialnych, tak jak już wspominałam, ale to się też przekłada na zaspokojenie potrzeb emocjonalnych, czyli tu będzie zadowolenie, może być radość też. Cóż jeszcze? To jest też satysfakcja ze swoich osiągnięć. No wy możecie faktycznie wiele osiągnąć, bo macie tego maga w sobie, więc faktycznie wiele możecie osiągnąć pod warunkiem, że wytniecie te myśli, wytniecie lub pozbędziecie się, albo odejdziecie od nich, odejdziecie od tego, co wam szkodzi. Możecie wiele osiągnąć i tutaj już w energiach sukcesu też jesteście pokazywani, na koniec jest szczęście. Natomiast no, od tego trzeba odejść, co wam szkodzi. Zawsze od tego trzeba odejść. Jeżeli się nie chce, no to się nie odchodzi i się człowiek potem męczy, nie? Tak jak tutaj widać. Płacz i zgrzytanie zębów jest. Ale to nie jest z jakiegoś powodu konkretnego, tylko dlatego, że koncentrujecie się na negatywach.
Chodzi o to, żeby przekierować uwagę na to, co jest pozytywne, pozytywne. A jest tu parę pozytywnych rzeczy, bo tu jest jeszcze możliwość podpisania jakiejś nowej umowy, czy to o pracy, czy jakiejś umowy zlecenia w ramach starej pracy też może być. Jesteście doceniani, wasza praca jest doceniana. Macie tutaj opinię czy mistrza, czy jakiegoś znawcy tematu, w jakimkolwiek zawodzie pracujecie, macie tutaj dobrą opinię, czyli pozytywy tutaj jak najbardziej są. No i to też jest możliwość awansu dla niektórych tutaj przynajmniej, bo to nie znaczy, że wszyscy dostaną awans, natomiast niektórzy z Was mogą dostać jakąś podwyżkę, czy awans, czy jeszcze coś. Także opinię macie dobrą. Tylko no, żeby się skupiać na tym, co trzeba, a nie na jakimś rozlanym mleku, czy rozlanym winie i dostrzegać te potencjały, bo one są. Tutaj widać, dwa potencjały są, a wy na nie nie patrzycie. W rzeczywistości tych potencjałów będzie więcej niż dwa. To jest tylko symbolicznie tutaj pokazane, że dwa, w rzeczywistości będzie ich więcej. No ale cóż, trzeba na nie przenieść wzrok, trzeba je zauważyć, trzeba je docenić, trzeba je wykorzystać, trzeba je realizować też, bo one same się nie zrealizują. No potrzeba tu większej świadomości i ta świadomość właśnie prowadzi do tego, że wy jednak odejdziecie od tego, co wam szkodzi, czy tam wam nie służy, czy jest nieaktualne. Może się to wiązać też z załatwieniem jakiejś sprawy. No dla niektórych może to być sprawa rozwodowa, ale to nie dla wszystkich. Po prostu jakaś sprawa musi być załatwiona, to może być zwykła sprawa urzędowa. No i wtedy już te siły wam tu wracają, to zadowolenie, chęć życia, takie poczucie atrakcyjności, poczucie charyzmy, czy może nawet nie, że poczucie, ale wy po prostu tak będziecie odbierani. Ja jednak to pokażę, bo to jest takie ładne. Wy tak będziecie odbierani jako osoba atrakcyjna. Nie tylko chodzi o wygląd, że ładnie będziecie wyglądać, bo to też, ale przede wszystkim ta charyzma, tak to się zaznacza, czyli będziecie odbierani jako osoba, która no, przyciąga innych, która jest pewna siebie, ma jakieś umiejętności, ma dużo zalet. Nie mówię, że jest ideałem, bo tutaj nie chodzi o ideały, nie ma ideałów, ale dostrzegane są wasze zalety. Tak jak tu mówiłam, że wasze mistrzostwo jest dostrzegane, czy to przez pracodawców, czy przez współpracowników, czy klientów, tak tutaj też wasze zalety są dostrzegane przez otoczenie. Przyciągacie czy to klientów, czy osoby płci przeciwnej. No i wasze sprawy już ruszają do przodu, w galopującym tempie. Tu jakieś ożywione też kontakty międzyludzkie. Dużo się dzieje, ale tu właśnie jest pozytywnie, bo tu jest sprzyjanie. Wy sami sprzyjacie sobie, czyli macie takie samo zadowolenie, ale w sensie pozytywnym. Tu nie chodzi o jakiś egoizm, czy czy jakieś tam nie wiadomo co, jakieś narcystyczne takie cechy. Tylko chodzi o to, że jesteście zadowoleni z swojego życia w danym momencie już, macie te podwyższone wibracje, przez to tutaj się wszystko ożywia, sytuacja się ożywia i zaczynają wam sprzyjać te okoliczności tutaj bardziej, dlatego że wy bardziej sprzyjacie sobie. Tu jest to pokazane dosłownie. Tu sprzyjacie sobie, tu sprzyjają wam okoliczności. Ta karta była wcześniejsza, tak? Czyli najpierw musicie sprzyjać sobie, chyba że nie chcecie, no ale to wygląda na to, że wam się to udaje. I przez to te okoliczności zewnętrzne wam tu sprzyjają, ale to nie znaczy, że się tak nic nie dzieje, tylko że właśnie ożywienie następuje. Ożywienie waszej aktywności też, czyli to nie jest tak, że samo coś spada z nieba. Ta dziesiątka kielichów sama nie spada z nieba, tylko to wy ją tutaj kreujecie. Poprzez swoje pozytywne nastawienie, poprzez działanie pozytywne, poprzez no, taką też pewną pewność siebie, ale tu nie chodzi o to, żeby być zarozumiałym, tylko żeby po prostu wiedzieć, czego się chce i to robić. I tak tu jest pokazane. Wiecie, czego chcecie i to robicie. Czyli ten mak tutaj też się przyda. Ten mak, którego macie w sobie, czyli te wasze zdolności też tu będą wykorzystane. Zresztą Królowa Buław to jest taka osoba, która ma pewne zdolności kreacji, no i takiego działania pozytywnego, czyli w pozytywnym stosunku do tego, co robi, bo ona po prostu robi to, co lubi i dlatego taki ma pozytywny stosunek i dlatego tu się tak pozytywnie jakoś wszystko obraca. Było negatywnie, można powiedzieć, ale to dlatego, że skupialiście się na smutkach i żalach. Natomiast tu jest pozytywnie, bo wy się już skupiacie na tych pozytywach. Dziesiątka kielichów, no bardzo ładnie, pełne zadowolenie, to jest spokój, przede wszystkim taki spokój wewnętrzny. Czyli już nie ma tego zamartwiania się. Tu już nie ma na końcu. Tu pokazane było w pierwszym tygodniu i tam gdzieś też było w drugim tygodniu i w trzecim tygodniu, natomiast tu w czwartym tygodniu już tego nie ma. Jest spokój wewnętrzny, panowanie nad emocjami i to też powoduje, że tu jakieś spełnienie może nastąpić, bo wy już tu macie bardzo wysokie wibracje. Więc to wszystko tu zależy od waszych wibracji, a wasze wibracje są rzeczywiście wysokie w danym czasie. Jest to też karta, która mówi o poczuciu bezpieczeństwa, także zgoda, współpraca. No gdyby chodziło o współpracę w miejscu pracy, to jest taka bardziej harmonijna, może jakaś ugoda nastąpić. Gdyby chodziło o sytuację w związku, w miłości i tak dalej, czy w rodzinie, to też jest to zgoda, porozumienie, takie dogadywanie się, poczucie szczęścia, no co tu dużo gadać, no.
Chodzi też o to, żeby doceniać to, co macie w danym czasie, żeby to docenić. To będzie wam się mnożyło. Też o to chodzi tutaj. Czyli jeżeli dostrzegamy każde szczęście, nawet w miarę małe, dosyć małe, które no w tym momencie, którego w tym momencie tu nie dostrzegacie w trzecim tygodniu, natomiast tu już dostrzegacie, to wam się to mnoży. To wam się to pięknie mnoży. Przesłanie. Człowiek szczęśliwy to nie ten, który wszystko ma, ale ten, który cieszy się wszystkim, co ma. No właśnie to coś takiego przed chwilą powiedziałam, że wy tu doceniacie to, co macie, zauważacie to przede wszystkim i to wam się mnoży. I przez to jesteście szczęśliwymi osobami. Tutaj ta królowa, no ona jest szczęśliwa właśnie, bo poprzez to, co robi, poprzez to, co myśli w ogóle o sobie, o innych ludziach, ona jest tu szczęśliwa. Tu tego szczęścia nie było widać, bo tutaj było skupienie na negatywach, a tu się wszystko zmienia poprzez zmianę wibracji i zmianę stosunku do siebie i do swojego życia. Także jeszcze raz, człowiek szczęśliwy to nie ten, który wszystko ma, czyli nie potrzeba wcale mieć wszystkiego, ale ten, który cieszy się wszystkim, co ma, czyli wszystkim, co macie, wy się tu cieszycie i jest to sprzyjanie. I są jakieś szczęśliwe momenty, jakieś spełnienia. Może być jedno spełnienie, może być pięć, no nieważne, ale chodzi o to, że tu jest już inna atmosfera, inna wibracja, inna sytuacja, bardziej taka pozytywna, jasna, klarowna. Zawdzięczacie to zarówno swoim wibracjom, jak i temu, że działacie, bo to są karty działania. Wzrost aktywności to już mówiłam. Tu może być też podróż. Dla niektórych to może być podróż, dla innych po prostu jakaś taka fajne jakieś działanie, no to obojętnie, no, dla niektórych to może być wycieczka na przykład, dla kogoś innego to może być wykonywanie jakiejś takiej fajnej pracy, którą lubi, czy związane ze swoim hobby, czy czymkolwiek. Mówiłam, że tu kreatywność jest też, więc tu ktoś może coś wykreować. No macie te zdolności twórcze, macie, bo jest mak. Dobrze, to tyle. Zdrówka życzę, do usłyszenia.